Cześć, witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku. Zajmiemy się wzmocnieniem klapy od samochodu terenowego. Klapa pochodzi od dosyć wiekowego samochodu, jakim jest Jeep C J siedem. Klapa jest zamknięciem hardtopu, czyli to jest tylna klapa z hardtopu. Blacha, z jakiej jest ta klapa wykonana, to podejrzewam, że to jest jakieś zero sześć, zero pięć, zero sześć blaszka, bardzo cienka. Zresztą wagowo ta klapa już jest bardzo lekka. Czuć, że nawet w dotyku, że ta blacha jest jak na konserwie. Pewnie z uwagi na redukcję masy, może oszczędności. Natomiast w czym jest problem? Problem tkwi w tym, że mm, użytkownik tego samochodu często tą klapę w lecie otwiera, uchyla ją, może nie tyle całą otwiera, co uchyla ją, yy, aby przewiew miał w samochodzie wewnątrz po otw- otworzeniu przednich szyb. I na pewno yy, projektant, który projektował, to nie przewidział takiej opcji, że ktoś będzie otwierał yy, i jeździł z klapą otwartą i dość spore siły zaczynają wtedy działać na górne zawiasy. Jeżeli klapa jest zamknięta, wtedy klapa sama wisi na zawiasach, ale cały ciężar opiera się nam na zamku. Natomiast w tym przypadku, kiedy jeździmy z otwartą klapą, bardzo obciążamy górne zawiasy do tego stopnia, że ta blacha cała tu w koło jest pogięta i właściciel tego samochodu poprosił mnie, aby wzmocnić to w jakiś sposób. Klapa pewnie z tydzień, może półtora leżała i dojrzewała, a ja w międzyczasie gdzieś tam z tyłu głowy o niej myślałem i rozkminiałem, jak do tego podejść i jak to ugryźć. Postanowiłem poszycie górnej części tej klapy otworzyć. Oczywiście wyprostować to poszycie, ale otworzyć to poszycie i wzmocnić w jakiś sposób miejsca tych zawiasów, aby to się nie gięło. Podłożymy tam jakąś blachę, wyprofilujemy ją tak, aby nie kolidowała nam z poszyciem w momencie ponownego zamykania tego profila.
I, a dokładnie jak to wykonam, to sam jeszcze nie wiem, ponieważ nie wiem, jak to wygląda wewnątrz ta konstrukcja. Nie wiem, jakie tam są wzmocnienia, jak to wszystko wygląda. To wszystko się okaże po otwarciu tego profila. Na pewno musimy zacząć od demontażu uszczelki, żeby jej nie zniszczyć, i musimy to rozwiercić na zgrzewach, a na narożach wyciąć i w ten sposób otworzymy ten zamknięty profil. Jak widzicie, tutaj jest to dość mocno pogięte. Tu aż taka fałda wyskoczyła. Ktoś to już też próbował prostować, a my musimy cały ten fragment otworzyć. Tu na narożach przetniemy. Oczywiście tylko tą wierzchnią blachę, aby nie naciąć niepotrzebnych rzeczy. I musimy odszukać tu w tych miejscach, są takie dołeczki. I musimy odszukać miejsca tu, gdzie to było zgrzewane i te zgrzewy odwiercić. Podobna sytuacja ma się w tym miejscu. Również musimy znaleźć te punkty i to wszystko odwiercić i w ten sposób powinno się to nam otworzyć. Po odwróceniu klapy na lewą stronę, na stronę wewnętrzną, widzimy ślady zgrzewów i te miejsca rozwiercamy. Oczywiście nie na wylot, tak żeby można było to potem pospawać. Rozwiercamy to nieco większym wiertłem niż ślad naszego zgrzewu, bo nie zawsze możemy trafić idealnie w środek, a większe wiertło umożliwi nam to, że te blachy się nam po prostu rozejdą. Musimy wszystkie zgrzewy w ten sposób odwiercić. Na tym fragmencie, jak widać, nie mamy zgrzewów, dopiero zgrzewy się zaczynają dalej. To samo od strony wewnętrznej i ten element zewnętrzny nam powinien odejść. I teraz w momencie, kiedy mamy odwiercone te zgrzewy, nożem rozcinam w ten sposób. Jak widzicie, jak nóż przechodzi, no to wiadomo, że zgrzew puścił. Kolejny, kolejny, kolejny zgrzew puszczony.
Udało się otworzyć nam ten kształtownik, ten profil zamknięty. Spójrzcie, jakie tu są wzmocnienia. Tu nie ma nic. Tu po prostu nie ma nic. Cała klapa trzyma się tylko na tym płaskowniku, który ma bardzo małą powierzchnię tutaj przylegania, także stąd są wszystkie te y, miejsca przełamane, ponieważ blacha jest bardzo cienka, jak wcześniej wspominałem. I na pewno na plus jest to, że nie mamy tu rdzy. Wszystko jest ładnie pomalowane. Co prawda nie ma tu też konserwacji, ale nic tu nie rdzewieje. Wszędzie jest oryginalna farba. Biorąc pod uwagę fakt, że auto ma ponad trzydzieści lat, a może i koło czterdziestu, to naprawdę jest to świetnie zachowane. Jakby nie to, że ta blacha jest tak cienka, to by to naprawdę długo wytrzymało. Tutaj mamy zagięcie, musimy to wszystko teraz wyprostować, bo mamy możliwość. Oszlifować oczywiście tu wszystkie te miejsca, które są wystające, miejsca, które są pogięte przeze mnie w momencie rozdzierania tego, rozdzielania, też musimy wyprostować. Ten element, który nam został na klapie, jest gotowy, oczyszczony, wyprostowany. Wszystkie zadziory są zeszlifowane, aby przy wspawaniu tego elementu to wszystko ładnie leżało. Ale zanim go wspawamy, musimy się nim zająć. Na pewno musimy ten cały tutaj śrubunek, ten element, który zapewnia regulację tego zawiasu, musimy go odwiercić i w tym miejscu wstawimy blachę. Wstawimy blachę, a, a tak na dobrą sprawę A już się krew leje. Tak na dobrą sprawę to ja byłbym za tym, aby całe to mocowanie przenieść tu, na tą ramkę, wspawać tutaj blachę, pod którą byłoby zamocowane właśnie, właśnie ta regulacja, aby ten element nie był elementem nośnym całej klapy, aby tą siłę przejął właśnie ten profil, który jest mocny, bo on sam w sobie jest mocny, ponieważ jest wyprofilowany. Dlatego tu, w tym miejscu powinny być mocowania zawiasu. To jest tylko poszycie klapy, więc no nie popisał się tutaj projektant, technolog, inżynier, zwał jak zwał. No nie popisał się z tym projektem, ponieważ powinno to być zrobione nieco inaczej. No ale my to poprawimy i zrobimy tak, że będzie dobrze. I mamy odwiercone nasze te kieszenie pod ten płaskownik z gwintem. Ten luz jest po to, żeby była regulacja, po to też są tutaj fasolki wycięte. To jest odwiercone. Spójrzcie, że jeżeli dobrze trafimy wiertłem centralnie w, w punkt zgrzewu i jeżeli jest dobrana średnica, to wszystko się w ten sposób rozbiera. Poszycie mam wstępnie wyprostowane, pozostało jeszcze to minimalnie przeklepać, wyrównać, żeby tej szpachli poszło naprawdę niewiele. Natomiast w tej chwili wstawimy tutaj dwie takie blachy. Blacha o grubości dwa milimetry, może nie za gruba, ale w porównaniu z tą cienizną, która tu jest w koło, dwa milimetry będzie w zupełności. No bo to co z tego, że ja tu wspawam płaskownik, choćby nawet cztery pięć milimetrów gruby, jak na, na spawie nam to y, o, obleci, y, wyrwie z blachy, dlatego nie ma sensu blacha dwójka i zostanie to wspawane w tych miejscach, gdzie będą zawiasy. Czyli ta blacha zwiąże nam ten profil, tak jakby zamknie nam go. Już poprzez to będzie to mocniejsze. Druga sprawa.
Ta blacha mocująca zawias, która była do poszycia yy, zgrzana, jej miejsce będzie w tej chwili tutaj i to jako całość będzie wspawane do ramy, nie do poszycia, tylko do ramy yy, tej klapy. Ale zanim wspawamy te blachy, musimy w nich taki sam kształt tych fasolek wywiercić, aby była regulacja. Posłużymy się naszym poszyciem. Ono nam wyznaczy te y, miejsca tych otworów. I teraz po odwróceniu mamy szablon tych właśnie fasolek. W tej chwili my to przewiercimy, wypiłujemy, żeby właśnie był ten ruch na regulację i wspawamy to, aby ta regulacja tu dalej pracowała we właściwy sposób i jako już gotowy element będzie to wspawane w klapę. Aby wykonać takie fasolki, wytrasowałem blachę w odpowiednich miejscach, przewierciłem os ósemką wiertłem w tym przypadku i zostaje nam taki element do usunięcia. Fasolka jest bardzo wąska, także tarczą do cięcia ciężko nam tu wejść, więc wytniemy to przecinakiem na płytce. W ten sposób my wycięli. Teraz pozostanie to ładnie wypiłować, aby to przypominało kształt fasolki oryginalnej, a nie takie nie wiadomo co.
Tak wyglądają nasze fasolki już wykończone, obrobione, wypiłowane na kształt oryginału. Do tego idzie ta blacha oraz prowadzenie tej, tej blachy, do której przykręcamy zawiasy, i regulacja wygląda w ten sposób. Po wspawaniu tego całą blachę wspawujemy w naszą ramkę. No. Nasze wzmocnienia i kieszenie już są wyspawane. Ta regulacja działa poprawnie, nie zasłania nigdzie ścianka, blacha nie zasłania nigdzie otworu, także jest pełny zakres regulacji prawo-lewo. Mógłby być problem, jeżeli by my nie zachowali tego, bo by my pomniejszyli, pomniejszyli regulację. I teraz musimy te wzmocnienia w taki sposób wspawać. Ja już to wstępnie mam tu zaznaczone, w jakiej to ma być pozycji. W takiej pozycji to ma być ustawione, żeby te wycięte fasolki oczywiście zgrały się nam z tymi tutaj oryginalnymi. Ale spójrzcie i wy, jak to wyszło. Mam nadzieję, że po wspawaniu to wszystko będzie tak ładnie się zgadzać, jak i przed wspawaniem. Wzmocnienia wspawane. Nie przestraszcie się spawów, ale dlatego one nie wyszły za pięknie z tego względu, że klapa okazała się cynkowana i to by tłumaczyło, dlaczego ta klapa jest w tak dobrym stanie. Nie ma nigdzie na niej korozji, nie ma śladów rdzy. No ale niestety musieliśmy ją otworzyć, musieliśmy naruszyć ten ocynk, nie było wyjścia. Fasolki są spawane, pozostało oszlifować ten spaw i przykrywamy już tą częścią poszycia tą klapę. I jeszcze ostatni rzut oka na tą część, której za chwilę już nie zobaczymy nigdy więcej. Spawy oszlifowane. Z jednej strony miałem to malować, ale stwierdziłem, że później malarz to zakonserwuje poprzez wewnętrzne otwory, wpuści tutaj węża od konserwacji, to wszystko pozalewa. Wzmocnienie, znaczy wzmocnienie, poszycie pasuje w ten sposób. Łapiemy morsami, ustalamy pierw miejsce, łapiemy morsami tą ściankę i przez te otwory, które my wcześniej wywiercili, wyspawamy to jedno, jedną część z drugą.
Klapa jest gotowa, oszlifowana, wyspawana. Na ile się udało, na tyle jest wyprostowane. Niestety podczas spawania gdzieś tam coś mogło wciągnąć. Ale jest to po prostu miejsce na szpachlę. Z tej strony jest lepiej, tu troszkę wciągnęło przy spawaniu, ale ta blacha jest tak cienka, że wydaje mi się i tak jest ok. Szpachli pójdzie tu może milimetr, może półtora, nie powinno pójść szpachli więcej, także jest, jest dobrze. Ja się z wami żegnam i zapraszam na kolejne realizacje i kolejne filmy. Yy, już w najbliższym czasie prawdopodobnie będziemy robić, spawać bramę przesuwną, a co życie pokaże i przyniesie, zobaczymy. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.